Hej, witajcie na moim kanale Ksawery Gry. Dziś zagram w Minecrafta i pokażę, jak się robi komin. I jak ten. Są różne rzeczy, których nikt nie wie, że trzeba kupić mapki za pieniądze czy coś tam, ale nikt o tym nic nie wie. Ale mam co innego Minecrafta, nie wiem jak, ale wioska nas. Wchodzimy na świat płaski. Tam zbudujemy kolejne domki, które będziecie musieli zdecydować, czemu mam ten. Nie wiem, bo jak mam czarnego Minecrafta, ale nic nie zwracajcie na to uwagi. Jak chcecie zobaczyć moją twarz, to proszę bardzo. To jestem ja. I tak jak zobaczyliście mnie nie na żywo, będziecie mogli mnie zobaczyć, kiedy będę starszy. Zobaczcie, oto tron, na którym trzeba siedzieć, hop, hop. Oto tron. Oto tron. Wybrzeże. Tron. Po pierwsze, jestem takim skinem, jak coś mogę zobaczyłem. Już wam robię tego piecyka. Jak robi. Oczywiście tak się robi. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak, tak. Potem nie, tak. I świetnie są potrzebne. To jest piec. To jest lądowski punkt. I po pierwsze, jak chcecie, żeby zenchantował, wiesz dlaczego mam diaksy, bo zaraz wam pokażę coś fajnego. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Top. Nie, tak, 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 tak. Gramy na game moda, bo musimy kilka rzeczy sami zrobić.
Tak, tak. Jak chcecie, żeby zrobił więcej odcinków, proszę bardzo, mogę to robić co dzień. Kiedy będę mógł robić moje rzeczy, jak będę starszy trochę, to będę mógł nagrywać takie fajowe filmiki, że będę widział już tak dużo i będę miał swój oczywiście wtedy komputer. Bo jak fajne filmiki macie na komputerach, jak chcecie, no to dziękuję za wszystko, że mi dajecie tak dużo lajków. I dawajcie tak samo jak kiedyś. Dawajcie lajki, bardzo dużo ich chcę mieć. Jak w jednym filmiku mam 40, no to dajcie jeszcze więcej lajków. Oczywiście lajki. I subskrybujcie mój kanał i jak chcecie się dowiedzieć, jak się robi takie fajne rzeczy, no to najpierw próbować się, trzeba najpierw próbować i potem ci się to uda. Jak ja próbuję takie robić rzeczy, więc sam się o tym dowiedziałem, fajne to jest, tak to się buduje. To jest coś takiego. Tak i teraz tak, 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 tak. Coś tak. Teraz zrobię to tak, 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 tak. I teraz teraz tak pięknie schodzę, teraz muszę nie zrobić. Potem będzie woda, tak coś. I są robię jakieś rzeczy. Niektóre napinamy rzeczy, ale czasami nie sprawdzam. Jak chcecie dać komentarz, proszę bardzo. Pod tym mostem będzie domyślać się, woda czy lawa. Czy ja zepsułem? Przypadkowo, bo tak musi być. Teraz tak wygląda. Pięknie. Tak, tak. Jak sobie nie tak zostawię. Jako jak woda jest tak, to jest tak właśnie. Wszystko dla mojego życia. To muszę zostać, to nie mogę.
Jak tu? Tak? Widzisz, to jest taki bas. Nie ustawię sobie lepiej. Tutaj się ustawię. Najpierw dzień. Nie chcę grę. Ustawimy sobie. Hop. Ustawimy. Nie będę tu grał na życie, bo... Oh my god! Jak ten nohal tutaj jest? Jak ty to robisz? Nowe funkcje. Zejdę z jej, ale jak zostawię dobrze diamentową zbrojkę. Jak w jednym filmiku mam ulepszoną nic jasne, jak teraz tak to wezmę i niebieski oczywiście muszę znaleźć takie i więc jaka dobra zdolność? Na się tak.